No witać, witać ja was. Kolejny odcinek z fajnej gry. No, kurde, te NPC-ty. Kurde, no. No nie dają mi przywitania normalnego zrobić. Nie, no muszę jeszcze. Siema, siema, kurde, no. Cześć, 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 ja was witać w kolejnym odcinku z gry Party Craft. Chcę wam, to jest drugi odcinek z niej i chcę wam ogólnie pokazać większe możliwości tej gry. <laughs> Dobra, nie pytajcie, co to jest z tyłu, nie. No i ogólnie będę już mówić prawdziwym głosem, ale może zobaczę. No, oczywiście bardzo przepraszam za słabą jakość tamtego filmu, ale to nie jest tak, że mam słaby telefon. Znaczy, że słabą jakość, bo ja to na telefonie, nie? Ale chodzi o to, że ten Mobizen mi jakoś tam to no było ustawione jakaś słabsza jakość, to sobie możecie tam sobie dać wyższą jakość wtedy, tylko bo to wam chyba więcej pamięci weźmie. Chwila, o. No nie będę mi przeszkadzać. I przepraszam też, jak słyszycie takie szumy jakieś, czy coś takiego, bo też tam było słychać takie, no, sorry bardzo za to, ale no przesuwam ręką po telefonie i tak trochę niekiedy jest, więc przepraszam oczywiście bardzo za to. Powinna już być tutaj lepsza jakość, a jak nadal jest taka słaba, to obiecuję, że postaram się zrobić coś, żeby była lepsza, tak? No, a teraz... Dobra. Dobra, nie ma coś już z tym kryć. No ta, to jest mój prawdziwy, jak coś już ten... Po prostu nie chce mi się tym mówić, tak? No dobra. Dobra, i w ogóle w tej grze można... Tylko chciałem wam pokazać, że jak wyłączycie internet, nie? No to wam mówiłem w poprzednim. Możecie zobaczyć, a w ogóle zobaczcie tego shorta, którego wrzuciłem. <laughs> Tam widzicie moją twarz oczywiście. Ten, wiesz, palią tutaj. Nie, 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 żadna reklama. Dobra. Zielone. Dobra, chwila, bo wszystko wam nie pokazałem. O, możemy strzelać z tej deski ogólnie. Do innych. O tu. No i czekajcie, bo to nie jest wszystko, spokojnie. Wszystko to nie jest. Ja wczoraj wam tego nie pokazałem wszystkiego. To nie było wszystko. Chwila.
Okej. Dobra. Właśnie moim zdaniem bardzo fajna gra, taka rozbudowana nawet, że możecie sobie budować, znaczy ogólnie to nie możecie budować, nie? Ale, znaczy na drodze nie, bo to jest zablokowane, nie? Ale tu na przykład, bo to jest na przykład ogólnie dom wasz w tej grze, mój też, no i tu widzicie, są takie obramówki, jak ja w to klikam i mogę to na przykład zniszczyć. Kurde, no co jest? O nie. No co jest? No i, no nie, co jest? O, dobra. No to mogę se... Co? Nie mogę drzwi? O, widzicie, mogę se to zniszczyć, a ja to teraz mam? Nie mam tego. Nie, <laughs> nie mam tego. No jak to już zniszczycie, tak? No to macie dziurę i musicie to znowu o nie. No, to musicie kupić ten blok. Ja wam to wszystko zaraz pokażę oczywiście. Znaczy jak kogoś to nie interesuje, to spoko, nie musisz oglądać, nie? No. Pozdrawiam ogólnie każdy, który... Ogólnie wszystkich, ale życzę... Ludzie. Smacznego każdemu życzę, kto je, nie? Ja się dla was tu poświęcę i pokażę co... Albo nie, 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 ja nie pokazuję wam tego. A, i jakby co, to pojazdy jak na przykład dacie do tego garażu się nie zapiszą, bo jak zresetujecie grę, to będzie inny, albo w ogóle nie będzie. Możecie też te NPC-ty rozjeżdżać i wtedy kasa wam wypada też. A też co jest dobre, możecie kupywać na przykład te domy, nie? Tu nie ma tych obramówek na tych blokach. Chwila, o, chwila, no, kliknij. O, i tu się przestawia i tu jest cena tego. I tu se możemy, i tu za reklamę chyba 20% taniej. Chwila, gdzie w ogóle wolicie, żeby był ten Mobizen? O, no i git. Dobra, to już nie, chyba nie trzeba. No i tu możecie sobie oglądać ogólnie różne domy, nie? Tu jest takie ten apartament, tu pokazuję. Da się to jakoś przewinąć? O, z tej strony. No i chwila, chwila. Jeszcze co ja wam... No i są takie te właśnie kłady, na przykład się tu niekiedy respią. Głównie jak coś się kłada, to przy plaży głównie szukajcie, albo właśnie tu gdzie ja. Bo one się nie respią tak dosłownie, gdy na przykład tak losowo jak te motocykle na przykład. No ja wam mówiłem w poprzednim odcinku, one są moim zdaniem wolne, bo to jest maksymalna prawie prędkość tego, nie? No. No, ten skarbik sobie możecie otworzyć, nie? To wam wyleci. Ale już tego mam trochę dużo. I te NPC-ty, pamiętajcie, one wam bardzo często biorą te pieniążki. Dlatego można brać je w sposób siłowy.
A mianowicie dam wam tipa, jak już byście chcieli grać. I ogólnie moim zdaniem bardzo fajna i można grać bez internetu, wam się wszystko wczyta. Tylko nie będziecie mieć tych właśnie, tych bonus chyba. Tak, za każdym razem, gdy na przykład wychodzicie z takich menu, czy jak to się mówi, no na przykład tak, jakbym sobie tak cały czas wychodził i wchodził, to by się zrobiło taki bonus i za reklamę by się wam dodało wam 33 monety, potem 55, potem 70, a potem 12 tych dolarów zielonych, nie? No, dobra. Bo tamten dom, co i miałem już kupiony, gdzie mogę budować, on jest ogólnie na początku gry zawsze dostępny, a teraz kupię. No, klikam, no i kupiłem go. Świetnie. Głównie też na odcinek, ale jest, nie? No i patrzcie, jak kupicie, to możecie sobie normalnie wchodzić. W tamtym nie można było, jak klikałem, a teraz w tym znowu można, nie? Też by nie było można. A w tym nie kupiłem go. O, widzicie, jest to, żeby kupić, a tutaj klikam w różne bloki, to nie ma. Właśnie, to jak wam na przykład dajmy... Kurde, dobra, sorry, nie chcę tu jakoś przynudzać, to zrobię tylko cięcie. Kurde blacha, no dobra, no szybko mam, otwieram to. I biegną te NPC-ty? No nikt nie biegnie. Świetnie. Kurde, chcę, żeby tu zebrali trochę tego. Chwileczkę. Powinno się... A, no i w ogóle może przy okazji możecie sobie furki tak ulepszać. Tu w ogóle możecie tankować. O. Tu albo za reklamę, albo za 20 tych, albo za jeden. Ja dam sobie tyle. Po prostu. No i tu jest te no, paliwo tam. W lewym górnym rogu. I tak, tu możecie sobie zrobić oponki jakieś, sobie zmienić, nie? Moim zdaniem bardzo fajne. Tu też, o jakie wysokie jest auto na przykład, nie? Tutaj kolory. Co? A to auto chyba nie może mieć kolory, dobra. Ale tam są do wyboru też tam ten. A tu chyba hamowanie i prędkościowo. Prędkość. Ja się trochę nie znam na angielskim, przyznaję się. Ale wykupię sobie trochę tego, trochę tego. Chyba hamowanie tu jest i prędkość. No i chwila. Powinno być szybsze. No i raczej jest szybsze. No raczej ta. Dobra, chwila, bo wam tu chciałem pokazać. O, mogę. Dobra, patrzcie teraz. Wylatują te pieniądze, nie? Mamy tą właśnie tą kulkę, taką żółtą albo byle jaką. I też potrójne te można mieć. Chwila. Na przykład jak te NPC-ty wam tu biorą, to wystarczy, że no, niech se to biorą. Patrzcie to zaraz co robią. Zebrali. Ciepiemy. Uuu, ale szkoda. O, lolololo. No i świetnie, nie? O, jeszcze raz rzuciłem, sorry. No, a te potrójne to jest chyba mocniejsze. Rzucę jeszcze raz.
Albo to samo, albo mocniejsze, no. No i chwili, no i ten. I to by było na tyle tak z broni. A i tu w ogóle możecie jeść jedzenie też, jak se kupicie, to można kupić, nie? Normalnie to je. Dobra, patrzcie, tu macie takich <laughs> dżentelmenów, nie? Patrzcie, porównamy się. No, jestem mniejszy, nawet jak w butach. <laughs> Ale w ogóle wiecie, co jest najlepsze, że oni cię zaatakują, nie? Jak w nich strzelisz, patrz. O, atakują, nie? A jak na przykład bym w gości strzelał, to nie zaatakują cię. Bele tylko ty byś ich nie ruszał, nie? <laughs> No, tu jest muzyka, tylko że ja bez głosu, nie? I tu możecie... Chwilę, tylko tą broń wezmę. Tu możecie se... No kurde, dawaj! O, możecie se tak tańczyć. I tu możecie se muzyki zmieniać. Tu jest jakieś coś tam, to, to, to. To, a to do którego momentu ta muzykę dajecie. Tu też możecie jeszcze... Kurde, nie strzelać. A sorry bardzo, jak słychać takie szu, szu, takie ASMR, bo ja tak jak przesuwam rękę niekiedy przy wejściu do ładowania, to tak trochę słychać, sorry. Ech, o! Tu jest, chwila. O, widzicie, Barman Play. I tu, patrzcie, o, to jest moim zdaniem fajna gra. Znaczy minigierka, o, chwila, i to jest na czas, szybko. To, kurde, blacha. Okej, i tu bierzecie taką strzelankę, jak on pokazuje na obrazku, macie to, potem klikacie truskaweczkę, co on tam chce mieć, potem parasolkę, nie? No i podajecie mu. Klikacie te ręce, no i mu podaje. Jak im dłużej czeka, to tym, to tam było 5 gwiazdek, potem by było 4, potem 3, no a w końcu by odszedł, jakby było już 0, nie? Dobra, to ten niebieski. Tu, klikam to. Rura. Chwila, a bo nie, pierwsze dam tu gwiazdkę, no bo pierwsze chyba trzeba po kolei. O nie, szybko! Dobra. Lecimy. Teraz ten ziomo, to. Najgorsze jest to, że to tak trochę wolno się niekiedy robi. Szybko. To i to i podajemy. Ten ziomo chce to. To, no dawaj, szybciej. I to. No i podajemy mu. O, no dobra, klikłem. <laughs> Czekajcie. A jakbym dał bele co? Że chwila. To w sumie chyba nikt, no a nie, to chyba ta, no nikt nie weźmie. Nie, chwila. <laughs> Nie, widzicie, przelatuje to tam gdzieś. <laughs> Nie wiem, może jakieś tam resztki tam gdzieś, może pracownicy to wypijają. Nie, sorry, oczywiście nie chciałem nikogo obrazić. No i dobra, ja tu nie będę ten.
Co? A, nie wiem. Aha, dobra. I tam macie potem więcej. Jest, właśnie tam była truskawka, jakaś gwiazdka i tam potem jeszcze możecie mieć chyba cytrynę, kiwi do dawania. No i tu jest taki taneczny bardziej. Tam, o nie. No i spadłem właśnie z budynku. Muszę chwilę, tu ten pasek wam jedzie. A, szybko, szybko. A. Dobra, pow ten kaluch oglądający ten odcinek. Człowieku, co ty robisz ze swoim życiem? A, co? A, to się nagrywa. Dobra, muszę cicho, bo jeszcze no dobra. A tak w ogóle tą wpadkę, co mówiłem wczoraj na odcinku, co była, jest nadal dzisiaj. Popatrzcie se na nick. No, <laughs> dobra. To macie podpowiedź, jakie jest moje imię, ale dobra. No, kurde blacha. Dobra, i tu tylko wam jeszcze, to już będę powoli kończyć. Sorry, że tak trochę może być nudno, bo no wiem, no może... Co jest, nie da się wyjść? I co jest? Aha. Sorry, jak przynudzam trochę, to napiszcie, choć wątpię, że będą jakiekolwiek komentarze. Ale napiszcie może, co jest? Co mam zrobić, żeby nie przynudzać, jak przynudzam. Jak tu? Ej, tu jest szkoła? Chwila, bo ja chciałem wejść na dach tylko, ale... No i co jest grane? Zablokowali to? Nie no, czekajcie. Dobra, żeby... Ej, dobra, nie wiem, aktualizację wprowadzi, że do tych drzwi nie można wejść, bo tam był jetpack na górze. Tam, ale to mogę dolecieć deską jakąś chyba tą, co wtedy. I tu właśnie zawsze jak będziecie mieć problem z znalezieniem tych, jak już, to zawsze ich szukajcie właśnie w tych typu miejscach takich tutaj, takich, no takich bardziej, no nie że odludnionych, no bo trochę, no Monika, no. A tu w ogóle możecie w ogóle polubić to, rękę, tu innych nie będę klikał może. Czekaj, o tu możecie jej numer wziąć. Chwila. Teraz telefon, o, czekaj, o jest, Monika. Możecie z nią czatować. Ale ona tylko odpisze byle co, nieważne co jej napiszecie, chyba. I to ogólnie nie można grać online jak coś, właśnie szkoda. No. I jeszcze coś? No raczej coś się znajdzie do pokazania, ale czy... O, to będzie fajne. Możecie sobie od razu kliknąć tuning przy aucie i on zaraz od razu tu przeniesie. O! Tu możecie sobie zmieniać. Dobra, żeby nie było, że ja taki... O, dobra, biorę zieleń. Czekaj. O. No dobra, może być. Czekaj. O nie. Aha, dobra.
No dawaj taką. No nie, no jakaś taka bardziej. Dobra, chyba jest git. Tu jest oponki. Jakie by tutaj... O! No to są moim zdaniem git. Ej, fajno, serio. Nawet, dobra. Kurde, to jest chyba hamowanie. To co teraz klikłem. A zobaczymy, chwilę, porównamy. Prędkość, prędkość, nie hamowanie. Ale też możemy, dobra, prędkością ile jedzie? Patrzcie, 78, 80 km na godzinę. Tak się rozpędza. No, hamuje też, zacząłem hamować tak przy tym hydrancie czerwonym. Dobra, chwila. Tu. A teraz to i to jest... Chwila. Ulepszę to. Ej, czemu ja klikłem? Dobra. I czy to się przyspieszy? Chwila. Kurde, no. Dobra, to jak będzie szybciej... Czekajcie. Ta, to jest prędkość chyba. Albo nie. O nie, już 16 minuta. Zaraz kończymy. Dobra. Kupię sobie to. A wiem, bo może paliwo ten. O, chyba, albo nie. Nie, to chyba nie to. O, dobra, patrzcie. O, nie. To chyba była prędkość. Patrzcie, ile teraz ciśnie, tam 80. No, więc ten, no. Raczej tamten jest. No, prędkość. No i jak sobie ją zapiszecie na przykład do garażu, to ona chyba i tak zniknie, więc nie warto trochę na to wydawać tych zielonych. Znaczy warto właśnie, bo to tylko dwa, nie? Ale zabawa tylko na jakiś czas, nie? Ale fajnie się też od czasu do czasu pobawić. Właśnie, nie? No. No i ogólnie polecam szczerze grę, chyba że ktoś takich typu nie lubi, nie? Ja na przykład nie lubię gier typu na przykład Brawl Stars, to nie, że hejtować chcę czy coś, ale po prostu tylko mówię, że trochę ta gra taka nie jest w moim stylu, tak nie za bardzo lubię taki styl, nie? Czy coś takiego, nie? Ale nie hejtuję, bo moim zdaniem fajna gra, ale dla mnie tak nie za bardzo git, nie? No, pozdro dla tych, którzy dotrwali w ogóle. Mam nadzieję, że nie przynudzałem. No, możecie zobaczyć tego shortsa, co tam było, wiecie, o Palionie. A, i jak ktoś dotrwał do tego momentu, to jak napiszecie jak ma Palion na nazwisko, to wam odpiszę kolejną ciekawostkę o nim, tylko nie piszcie, jak już jest 2 lata, jak już to 2 lata temu piszę, że to jest ten, no, że jak już to za 2 lata jakby oglądacie, nie? Ale wtedy też może sprawdzę, więc możecie odpisać, nie? Znaczy napisać, no. Dobra, to dzięki wam bardzo za oglądanie, ludzie. I ja was witać, znaczy nie, no, patrzcie, Mustang, czekaj się.
Kolor. O, no to tu się zmieniają tylko te kreski. Ej, ale fajne w ogóle fioletowe. Aha, ja miałem kończyć faktycznie. No to dobra, to chwila. Chwila. Tyle se. O, tu se skończymy. Czekaj. No nie, jeszcze to. Aha, bo coś. Dobra, no to ja was dziękuję bardzo za uprzejmość, znaczy za oglądanie i dzięki. Do zobaczenia, kochani. Życzę wam bezpiecznego dnia i trzymajcie się. Pamiętajcie, żyjcie bezpiecznie, żeby wam się nic nie stało, wam życzę. No to elo.